Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na recenzję niedrogiej membranówki od Genesis, czyli Genesis Rhod 350 RGB. Klawiatura, którą można kupić za mniej niż stówkę i jak dokładnie ona wygląda, jakie są jej możliwości, zobaczycie w dzisiejszym filmie. Pamiętajcie, że przydatne linki są w opisie filmu, także ceny tej klawiatury, a tymczasem bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! No i dzisiaj pokażę Wam taką właśnie klawiaturę membranową. Jest to Genesis Rhod 350 RGB. Klawiatura, której sugerowana cena wynosi niecałą stówkę, czyli mam tutaj do czynienia po prostu z solidną membranówką, z kolorowymi światełkami, z odłączaną podpórką pod nadgarstki. Rzućmy okiem na pudło, które jak widzicie bardzo dobrze odbija światło. Mamy anti-ghosting w obrębie 19 klawiszy, mamy efekt RGB Prismo i z tyłu troszeczkę więcej o samej konstrukcji membrany. Jest to mechanizm, gdzie aktywacja następuje już po przebyciu 2,5 mm, a 3,9 mm to jest cały dystans, siła nacisku 55 gramów, a czas reakcji 8 milisekund. Mamy 1,75 m przewodu, a wymiar klawiatury to 468 na 210 na 33. Jest też zaznaczone, że klawiatura jest odporna na zachlapanie i w zestawie znajdziecie także naklejkę. No w sumie tam były dwie naklejki. Jest także podstawowa instrukcja. Zobaczymy sobie po kolei tą klawiaturę. Jeśli chodzi o przewód, to jest to standardowa gumowa izolacja, także zwyczajny wtyk USB. W klawiaturze powiem Wam, że troszeczkę ten cały element lata, tak więc mogłoby być to troszeczkę lepiej przytwierdzone. Od spodu klawiatura jest szara. Mamy podwyższenia, które niestety nie są gumowane i są jednostopniowe. Natomiast mamy gumki tutaj, tutaj i tutaj. Czyli jak klawiatura leży na płasko, nie powinna się przesuwać. Profil klawiatury wygląda tak, tak więc dość ergonomicznie. I sama klawiatura jest dość lekka. Jeśli chodzi o tworzywo na froncie, to jest to całkiem ok jakości plastik, przynajmniej takie robi wrażenie. Mamy elementy graficzne, logo Genesis i taki dość specyficzny kształt tej klawiatury. Mamy także zaokrąglone dolne rzędy klawiszy, jak widzicie. No i klawiatura jest dość cicha. Zróbmy sobie mały test. Spacja jest w miarę głośna, natomiast pozostałe klawisze całkiem ok. No i co do czcionki, to jest ona czytelna, nawet bez LEDów, wszystko jest dobrze widoczne. Mamy fajny hybrydowy układ, ponieważ mamy długie shifty, długi backspace i duży enter, czyli wszystko co najlepsze. Są też poukrywane klawisze multimedialne i do sterowania poszczególnymi funkcjami klawiatury, włącznik on-off do LEDów, klawisz funkcyjny, blokada klawisza Windows FN-em, a patrząc po kolei mamy player multimediów, ciszej, głośniej, wyłączenie dźwięku, stop, do tyłu, play, pauza do przodu, klient poczty, przeglądarka internetowa, blokada wszystkich klawiszy i kalkulator. Tak wygląda podpórka pod nadgarstki, też ma takie elementy graficzne.
Jest dość gruba i od spodu ma aż 5 elementów stopujących. I co ciekawe i naprawdę fajne w tej cenie, to jest ona magnetyczna. Co prawda nie jest to trzymanie jakieś takie super, że możemy tą klawiaturę sobie przenosić z podpórką, ale tak jak sobie leży przy klawiaturze, to siła przyciągania jest wystarczająco mocna, żeby to się nie odczepiało. Co do samych klawiszy, jak widzicie, są dość szeroko rozstawione. No i cóż, muszę powiedzieć, że wygląda to naprawdę ładnie. Nawet tutaj w tej chwili przy dużej ilości światła, przy mniejszej ilości światła pokażę Wam to za chwilkę. Więc mamy włącznik, wyłącznik. Ok, klawiatura przed nami. Na początek test anti-ghostingu. Jak na razie wypada to całkiem nieźle, chociaż prędkość wbijania klawiszy nie jest tak duża jak w klawiaturze mechanicznej. Bardziej widzicie, niektóre kombinacje troszeczkę tą klawiaturę potrafią przywiesić, więc jest to membranówka, nie spodziewajcie się cudów. Bardziej mamy właśnie tutaj anti-ghosting na tak zwanej strefie gracza, czyli najbardziej przez graczy używanych klawiszach, ten sektor, a także spacja, control. Tak więc tutaj jest nieźle, ale jak to w membranówce nie jest idealnie. No i przy tej prezentacji widzieliście właśnie efekt LEDowy, który jest płynną przemianą kolorów. Możemy sobie ten efekt przyspieszyć lub spowolnić. Kolejny efekt wygląda tak. Całkiem fajna fala RGB. Całkiem przyjemny dla oka i powiem Wam, że jak na membranówkę te diody są dość jasne. Nasycenie kolorów także jest ok. Teraz mamy taki efekt, że kolory po kolei sobie przelatują. Za każdym razem jest to inny kolor. Kolejny efekt to jest coś takiego. Następnie mamy taki efekt. Teraz jest coś w tym stylu. Kolejny efekt to są takie różnokolorowe klawisze i wracamy do oddychania. Mamy także skróty z FN-em od jedynki do dziewiątki. Jest też na przykład stały kolor, gdzie możemy sobie wybierać poszczególne kolory. Nam daje tutaj już większe pole do popisu. Mamy także efekty reaktywne, przemiana kolorów. Natomiast jak wybierzemy FN, dwa razy klikniemy przycisk 9, to mamy tak zwany tryb użytkownika. Teraz możemy przełączać się pomiędzy strefami i strzałka w górę, w dół zmienia kolor strefy. W tej chwili zmieniam to na pierwszej strefie i przechodzimy sobie na kolejne strefy, zmieniamy kolory. Możemy sobie też ustawić po swojemu, tak samo zapisujemy. Tak więc mamy też tryb konfiguracji własnej. W sumie tych trybów jest 11 i mamy też zamianę WASD na kursory. Oczywiście aktywujemy to standardowo FN plus W. W tym momencie tu są kursory, a tu jest WASD.
Odwracamy to tak samo i możemy regulować sobie także kilka trybów jasności. Tak jak Wam mówiłem, nawet w ciemnym pomieszczeniu jeszcze wyłączę jedno światełko, albo w ogóle zrobiłem ciemności. Jak widzicie, wygląda to naprawdę dobrze. Czytelnie, dość jasno jest, całkiem przyjemnie. Jeśli sobie zmienimy kolor, to oczywiście jedne kolory są bardziej jaskrawe, na przykład ta zieleń, ten też jest jasny, ale na przykład ta czerwień nie była aż tak jasna. Zobaczcie sobie, niebieski jest ciemniejszy, czerwony też jest taki sobie, a niektóre kolory są dużo, dużo jaśniejsze. No i mamy też tryb on-off jednym przyciskiem. Moim zdaniem tak nie do końca fajnie, ponieważ przypadkiem możemy sobie to wyłączać. Powinno też działać chociażby z FN-em ta kombinacja, ale mamy dedykowany klawisz. Tak to po prostu tutaj rozwiązano, ale generalnie LEDy wyglądają bardzo ładnie. No dobrze, co tutaj dużo mówić. Jest to funkcjonalna klawiatura membranowa, która po prostu w praktyce sprawdza się dobrze. Ma ładne LEDy, jest także magnetyczna podpórka pod nadgarstki, klawisze multimedialne. Jeśli szukacie solidnej membranówki, no to jest to jedna z ciekawszych propozycji. Pamiętajcie, że dokładne ceny tego sprzętu sprawdzicie sobie w linku w opisie filmu, a jeśli ten film Wam się spodobał, chcielibyście wspomóc mój kanał, to będę wdzięczny za kliknięcie przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami mojego kanału. Dziękuję z góry, na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, cześć.